Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja oczywiście jestem Rosso i witajcie w kolejnym Build Guide. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Lisie, czyli o naszej darmowej postaci, która jest Catalyst userem oraz posiada wizję Elektro. Standardowo porozmawiamy sobie o jej talentach, broniach, artefaktach, konstelacjach oraz teamach, w których możecie jej używać. Zanim zaczniemy, oczywiście zapraszam na moje streamy w poniedziałki, wtorki, czwartki, soboty od godziny 18, a jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi powiadomieniami, bo wiadomo, jak powiadomienia działają i na Twitchu, i na YouTubie, to zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na naszego Discorda, wszystkie linki macie w opisie. Zaczynając od umiejętności, Elemental Skill Lightning Touch pozwala nam wypuścić elektryczną kulę, która zada obrażenia od elektro i nałoży na przeciwników w małym obszarze działania efekt Conductive, który możemy nałożyć na oponenta maksymalnie 3 razy. Skalowanie obrażeń jest tutaj bardzo niskie, a cooldown umiejętności praktycznie nie istnieje, ponieważ wynosi on zaledwie sekundę, przez co możemy spamować naszą umiejętnością. Kiedy zaś przytrzymamy Elemental Skill, Lisa zacznie ładować swoją umiejętność i zada dosyć wysokie obrażenia na sporym obszarze działania, generując dodatkowo 5 Elemental Particlów. Na ziemi pojawi się krąg, a my musimy poczekać, aż umiejętność się naładuje, czyli krąg się wypełni. Niestety Lisa bazowo jest bardzo podatna na ataki, przez co łatwo nam można przerwać nam ładowanie umiejętności, a wtedy musimy zaczynać od nowa. Umiejętność zada jeszcze większe obrażenia w zależności od ilości stacków Conductive, które nałożyliśmy, a cooldown wzrasta aż do 16 sekund. Elemental Burst Lightning Rose pozwala nam wezwać elektryczną lampę, która będzie zadawać stałe obrażenia od elektro na określonym obszarze działania. Skalowanie obrażeń jest tutaj stosunkowo niskie, jednak częstotliwość ataków jest całkiem spora, a aplikacja elektro niesamowita. Umiejętność trwa 15 sekund z 20-sekundowym cooldownem oraz będzie nas kosztować aż 80 jednostek energii. Dodatkowo warto wiedzieć, iż burst Lisy snapshotuje. Talent z pierwszego ascendu, Induced Aftershock, pozwala nam nakładać efekt Conductive naszymi charge atakami. Talent czwartego ascendu, Static Electricity Field, sprawia, że przeciwnicy dotknięci naszym burstem będą mieć obniżony def o 15% na 10 sekund. Kolejność ulepszania umiejętności jest tutaj bardzo prosta. Zaczynamy od naszego bursta, następnie ulepszamy Elemental Skill, a na końcu Normal Attack, kiedy używamy Lisy jako naszego main DPS-a lub drivera. Teraz przejdźmy do sekcji z bronią. Zaczniemy oczywiście od trzygwiazdkowych opcji i będziemy szli w górę. Thrilling Tales of Dragon Slayers, trzygwiazdkowa i prosta do zdobycia broń, której możemy używać, kiedy nasza Lisa robi za totalnego supporta, na przykład w teamie z Eulą czy Tignarim. Nie musimy nawet broni ulepszać, ważny jest bonus z pasywki. The Wizard, typowa i najlepsza czterogwiazdkowa opcja, gwarantuje spory base attack oraz crit damage na substacie, co sprawia, że broń staje się świetnym statstickiem, gdzie pasywka dodatkowo pozwala nam niesamowicie zwiększyć obrażenia naszej postaci.
Solar Pearl. Broń z Battle Passa ze sporym base atakiem oraz możliwością zwiększania naszych obrażeń z Elemental Bursta oraz Elemental Skilla, kiedy używamy normal ataków oraz vice versa. Świetna, równie potężna opcja, jeśli nie mamy niczego pięciogwiazdkowego, a chcemy potężną broń, niestety trzeba zainwestować w Battle Passa. Yakushin Ring, darmowa broń do stworzenia u Kowala z wysokim base atakiem oraz Energy Recharge'em na substacie. Świetna opcja, kiedy używamy Lisy w teamie pod reakcję, na przykład w Taser Compie, bo gwarantuje nam boost do obrażeń dla całej naszej drużyny. Fruits of Fulfillment, nowa broń wprowadzona do Sumeru, którą można stworzyć u Kowala. Energy Recharge na substacie z wysokim base atakiem oraz pasywką, która pozwoli nam poświęcić nasz atak dla Elemental Mastery. Świetna broń, która wymaga od nas małej wprawy w używaniu naszej Lisy. Nasz burst snapshotuje, przez co możemy odpalić go, zanim nałożymy elektroreakcję i zmniejszymy nasz atak, co pozwoli zatrzymać statystyki dla naszego bursta, a następnie zwiększyć nasze Elemental Mastery dzięki pasywce, które i tak zostanie zaaplikowane do bursta, dalej zwiększając nasze obrażenia. Mappa Mare, broń stricte pod reakcję z wysokim base atakiem oraz Elemental Mastery na substacie, która zwiększa przy okazji Elemental Damage, kiedy triggerujemy reakcję. Sacrificial Fragments, typowy stat stick z raczej niskim base atakiem, jednak sporą ilością Elemental Mastery na substacie, również dobra opcja pod reakcję. Oathsworn Eye, broń, którą można było zdobyć z eventu Three Gateway Offering, gwarantuje spory base attack oraz atak procentowy na substacie z możliwością zwiększenia Energy Recharge'a naszej Lisy po użyciu Elemental Skilla. Bardzo dobra opcja, kiedy skupiamy się na obrażeniach od Lisy i potrzebujemy troszkę więcej Energy Recharge'a. Lost Prayer, bardzo dobry stat stick, jednak odstający trochę od reszty pięciogwiazdkowych opcji. Wysoki base attack oraz crit rate na substacie jest świetną rzeczą, jednak ciężko będzie wykorzystać w 100% potencjał pasywki. Skyward Atlas, jeden z najlepszych wyborów dla Lisy, ilość bonusu do obrażeń, który gwarantuje ta broń, jest naprawdę niesamowita. Kagura's Verity, best in slot z bardzo wysokim atakiem oraz crit damage'em na substacie, niesamowity boost do obrażeń dzięki crit damage'owi oraz dalsza możliwość zwiększenia obrażeń dzięki pasywce, która jedynie będzie wymagała od nas kilku kliknięć Elemental Skilla. Przechodząc teraz do konstelacji, C1 pozwala wygenerować więcej energii dla naszej postaci w zależności od tego, ile przeciwników uderzy nasz Elemental Burst, kiedy go przytrzymamy. C2. Przytrzymanie Elemental Skilla zwiększa nasz def o 25% oraz zwiększa odporność na przerwanie w trakcie działania skilla. C4 zwiększa ilość uderzeń naszego bursta. C6, kiedy Lisa wchodzi na pole walki, automatycznie nakłada na pobliskich przeciwników 3 efekty Conductive i efekt może zostać użyty raz na 5 sekund.
No dobrze, to teraz przechodząc do artefaktów. Mamy tutaj czteroczęściowy Thundering Fury, już standardowa opcja dla elektroteamów pod reakcję, bonus do obrażeń od elektro oraz wszystkich elektroreakcji. Możemy dodatkowo zmniejszyć cooldown naszego elemental skilla, jednak ciężko będzie to wykorzystać. Secik ze sporym potencjałem pod typowo reakcję. Czteroczęściowy Thundersoother, kolejna standardowa opcja pod elektro, bardzo uniwersalny set z ogromnym potencjałem pod kątem obrażeń ze względu na duży bonus do obrażeń przeciwko przeciwnikom z efektem elektro na sobie. Czteroczęściowy Gilded Dreams, jedna z najlepszych aktualnie opcji, która gwarantuje zbalansowany bonus do ataku oraz Elemental Mastery, bazując na członkach naszej drużyny. Niesamowita opcja pod teamy z Aggravate i Hyperbloom i myślę, że to będzie nasz najlepszy wybór, jeżeli właśnie z takimi teamami chcemy grać. Czteroczęściowy Noblesse Oblige. Set, który gwarantuje bonus do ataku dla naszej drużyny po użyciu bursta. Najlepsza opcja dla supporta Lisy, kiedy nie mamy innej postaci z Noblessem w drużynie. No i czteroczęściowy emblem. Dosyć łatwy do ogarnięcia dla uniwersalnej Lisy, gwarantuje dobry boost do Energy Recharge'a oraz obrażeń od bursta, bazując na ilości Energy Recharge'a. Set, który śmiało możemy używać, kiedy nasza Lisa staje się burst supportem, a gramy bez baterii i musimy sami regenerować energię. Oczywiście możemy tutaj jeszcze przy okazji łączyć sety, czyli możemy połączyć sobie Thundering Fury, który będzie naszą bazą, z jakimkolwiek setem, który gwarantuje nam atak procentowy, lub ewentualnie możemy sobie wrzucić coś, co gwarantuje nam Elemental Mastery na substacie. A jeśli chodzi o nowych graczy, jeżeli chcecie używać Lisy, to możecie zrobić ją pod typowego supporta, czyli możecie używać sobie setu instruktora. No dobrze, jeśli chodzi o main staty na artefaktach, no to sprawa tutaj wygląda stosunkowo prosto. Jeśli chodzi o sandsy, no to tutaj chcecie mieć atak procentowy jako dosyć uniwersalne podejście. Nieważne, pod jakie reakcje gracie, atak procentowy będzie tutaj zawsze dobrą opcją, czy gracie jako support dla Supercondukta, dla na przykład Euli, czy jeżeli gracie pod spreada dla Tignariego, czy w Electrocharge'u, czy nawet w Aggravate, czy w Hyperbloomie, nie ma to większego znaczenia. Atak procentowy będzie zawsze dobrą opcją. Możecie tutaj sobie wrzucić również Elemental Mastery, jednak Elemental Mastery polecam używać wyłącznie pod Dendro reakcję, szczególnie w Aggravate i Hyperbloomie. Głównie z tego względu, że te dwie reakcje najbardziej skorzystają z tego typu statystyki, więc pod Electrocharge'a, czy nawet Supercondukta, czy kiedy używacie Lisy po prostu jako sub DPS-a, atak procentowy będzie lepiej działał, bo tam nie ma takich dużych mnożników. Na samym końcu oczywiście możecie dać jej również Energy Recharge na substacie, jeżeli macie jakiś duży problem z używaniem waszego bursta, jeżeli nie gracie z baterią, no to Energy Recharge będzie lepszą opcją, szczególnie jeżeli tego Energy Recharge'a na substatach nie macie zbyt dużo. Dodatkowo, jeżeli używacie tutaj pełnego emblema, tak jak ja w tym przypadku, możecie również używać Energy Recharge'a, żeby jeszcze zwiększyć obrażenia z waszego bursta.
Jeśli chodzi o goblet, no to tutaj oczywiście chcecie mieć Electro Damage bonus, no i na circlecie chcecie mieć crit rate lub crit damage w zależności od tego, czego macie mniej. Jeśli chodzi o tego typu postacie, no to tutaj stosunek 1 do 2 będzie najlepszy, czyli 50% crit rate'u standardowo wystarczy. Crit damage, nawet jeżeli będziecie mieć 100%, również będzie w porządku. Jeżeli chodzi o substaty, no to sprawa tutaj wygląda zgoła inaczej. Chcecie przede wszystkim ogarnąć jak największą ilość Energy Recharge'a, głównie z tego względu, że koszt bursta jest tutaj bardzo wysoki. Jeżeli nie używacie Lisy w teamie z jakąś baterią, czyli na przykład z Fiszą, no to chcecie mieć tego Energy Recharge'a bardzo dużo. Tutaj bym obstawiał tak w okolicach 170, 180, nawet 200% Energy Recharge'a, a jeżeli używacie ją na przykład w teamie z Raiden, czy właśnie z Fiszką, no to wtedy możecie śmiało tego Energy Recharge'a trochę zrzucić. Możecie go mieć tak w okolicach 130, 140, 150. Myślę, że to by wystarczyło. Potem oczywiście chcecie nadrobić sobie crit rate, crit damage, no i potem atak procentowy lub Elemental Mastery. Nie ma znaczenia, które wybierzecie, szczególnie jeżeli gracie nią typowo pod reakcję w Taser Compie, czy pod Aggravate, czy Hyperbloomie. Nie ma to większego znaczenia i skorzysta z ataku procentowego i z Elemental Mastery. Teraz przechodząc do kompozycji drużyn, mamy tutaj kilka typowych opcji dla naszej Lisy. Przede wszystkim zacznijmy sobie od tych nowych teamów, czyli Aggravate. Bierzemy sobie naszą Lisę jako naszą główną aplikatorkę elektro, bierzemy drugą postać elektro, czyli naszą baterię, czyli w tym przypadku to może być Fiszka lub jakakolwiek inna postać elektro. Bierzemy naszego dendro aplikatora, na ten moment najlepszy jest moim zdaniem Traveler, no i mamy flex spot na samym końcu. Tutaj możemy użyć sobie albo jakiejś postaci Anemo, czyli na przykład Jean, żeby jeszcze przy okazji się leczyć, albo Sucrose, albo Kazuhy, nie ma to tak naprawdę większego znaczenia, lub możemy użyć sobie jakiegoś tarczownika, czyli na przykład Zhonga. Następnym teamem, który możemy użyć, jest team pod Hyperbloom, czyli w tym przypadku zamiast naszej drugiej postaci Elektro bierzemy jakąś postać Hydro, czyli na przykład Xingqiu. Możemy tutaj dać Kokomi dla większej przeżywalności, możemy dać sobie tutaj Monę dla większych obrażeń, możemy dać sobie Yelan zamiast Xingqiu, lub możemy dać sobie tutaj nawet Barbarę, bo również się będzie tutaj dobrze spisywać, nie ma to tak naprawdę również większego znaczenia. Następny team jest teamem pod typowy Electro Charge, czyli w tym przypadku mamy naszą Lisę, znowu raz jeszcze jakąś postać Elektro, naszą postać Hydro, no i mamy znowu Flex Spota, chociaż w tym przypadku najlepszą opcją będzie tutaj jakaś postać Anemo i w tym przypadku powiedzmy może być to nawet Kazuha. Normalnie w teaser compie Wybrałbym tutaj raczej jakąś postać z Catalystem, czyli Sucrose albo Heizou. Jednak biorąc pod uwagę fakt, że nasza Lisa jest Catalyst userem, to nie musimy tutaj tak naprawdę używać żadnego innego drivera, bo naszym driverem jest Lisa. I w tym przypadku na przykład z Hyakushinem jako bronią jest ten team bardzo potężny, co powoduje, że mamy bardzo duży obszar działania naszych reakcji, przez co bardzo łatwo będzie nam się tutaj walczyło z jakimiś większymi grupami przeciwników. Jest to jeden z najciekawszych i najbardziej satysfakcjonujących teamów do ogrywania w grze, więc polecam sobie go tutaj również ogarnąć w przyszłości. No i jeszcze na samym końcu mamy kilka dodatkowych teamów, takich powiedzmy honorable mentions, czyli mamy tutaj teamy na przykład pod Superconducta, czyli Julka, Lisa, na przykład Benecik i Zhongli. To jest typowy, powiedzmy, team pod Superconduct, czyli pod zmniejszanie fizycznych obrażeń dla naszego Physical Carry, gdzie nasza Eula jest naszym tutaj Physical Carry, mamy Lisę do aplikowania Superconducta, mamy tutaj Bennetta, który zwiększa obrażenia naszej Euli oraz nas leczy, no i mamy tutaj Zhonga dla shreda defensywy oraz dla większej przeżywalności. Kolejną opcją jest team pod spreada, czyli zwyczajnie gramy, no możliwe, że możemy użyć tego w dokładnie takiej samej kompozycji, jednak naszym tutaj głównym damage dealerem będzie Tighnari, jest to aktualnie nasz jedyny damage dealer, który jest Dendro, więc wtedy bierzemy sobie Tignariego, bierzemy sobie Lisę, no i mamy flex spoty, możemy dać sobie tutaj Kazuchę, możemy dać tutaj inną postać Dendro, czyli na przykład właśnie Travelera, który będzie jeszcze przy okazji dodatkowo aplikował Dendro, lub możemy dać inną postać jeszcze Elektro tutaj w tym przypadku, żeby nie zepsuć potem reakcji na przykład Hyperbloomem. Następnie mamy jeszcze jeden dosyć ciekawy team, a mianowicie typowy National. Mamy naszego elektroaplikatora, mamy oczywiście Xiangling, mamy Bennetta, no i mamy postać Hydro, czyli w tym przypadku Xingqiu, lub możemy dać tutaj jakąś postać, która jest Anemo, czyli na przykład Kazuchę albo Sucrose. Team działa dokładnie na tej samej zasadzie co inne teamy pod Nationala. Nasza Xiangling zadaje największe obrażenia, tutaj jest nasz healer i dodatkowy aplikator, plus mamy tutaj Pyro Resonance, Xingqiu dla aplikacji Hydro, no i Lisa dla swojego bursta z aplikacją Elektro. Jeżeli nie mamy żadnej innej postaci Elektro, w tym przypadku Fiszki, Raiden, Cyno, to możemy używać właśnie Lisy ze względu na to, że jej burst trwa aż 15 sekund, ma ona 20-sekundowy cooldown, więc te 5 sekund sobie nadrobimy rotacją i ta aplikacja Elektro jest tutaj bardzo częsta i bardzo szybka, więc możemy śmiało używać właśnie jej w Nationalu. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o teamy. Jeżeli używacie jej w jakichś innych kompozycjach, to proszę napiszcie w komentarzach, żeby inni też mogli sobie zobaczyć.
No i to by było na tyle. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Napiszcie, co chcecie w następnym odcinku w komentarzach, jaką postać miałbym zbudować. Na pewno mogę Wam powiedzieć, że zaczynam pracować nad Sayu, więc zobaczymy, co będzie w przyszłości. A na ten moment dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam oczywiście na strumyki, poniedziałki, wtorki, czwartki, soboty od godziny 18, a dla powiadomień z YouTube'a i z Twitcha zapraszam na Discorda. Linki macie w opisie. A na ten moment raz jeszcze dziękuję, szerokości i do usłyszenia.